Siemano kochani, Borkoś na patrolu dziennym, zapraszam Was. Ostatnio dużo komentarzy na temat tankowania dziewięćdziesiąt osiem, że to nic nie da, jeśli chodzi o konie mechaniczne. Posłuchałem się, zaleję dziewięćdziesiątkę piątkę. Bardzo Wam dziękuję za to, że wspieracie Borkosia swoimi komentarzami. Chciałem też przypomnieć Wam o tym, że jest już do zakupienia apteczka, o której tak dużo mówiłem, a teraz w preorderze można ją zakupić. Linki macie w opisie. Zapraszam Was, bądźcie z Borkosiem, będzie się działo tego dnia. Cześć. Siema, Guciu.
Cześć Marcin. Już zażegnane. Kłucie, jak widać,
Super.
nalokson dostał, już oczka otworzył.
Bardzo ładnie.
I dobra, i ten. Dzień dobry. Dobry towar, co? Taki sobie?
dwieście pięć.
dwieście pięć.
On być stąd pójdzie sobie, nie będziecie go nieść, bo to mogę wam pomóc.
Nie, jak pójdzie, to, to pójdzie.
O, dobra, to postoję. Jakby się okazało, że nie wyszedł, to wam pomogę. A jak się okaże, że pójdzie, to pójdzie. Dobra. Zrobiło się ciepło, a więc pogoda naprawdę przyjemna dla motoambulansu, ale też dla osób, które szukają wrażeń w takich bezdrożach jak to za mną. Takie osoby przeważnie, ale zawsze powinny mieć kogoś, kto z nimi jest, dlatego że jeżeli dojdzie do utraty oddechu, no to druga osoba, która pilnuje takiej osoby, która przestała oddychać i wzywa służby. Tak też miało miejsce tutaj. Jak widzieliście, przyjechałem na miejsce, już był zespół ratownictwa medycznego. Osoba taka dostała odpowiedni lek, który jest antagonistą opioidów i po prostu otworzyła oczy i zaczęła artykułować słowa, zaczęła oddychać, a więc została uratowana. Są kraje, w których są specjalne strzykawki, które wsuwa się do nosa i rozpyla odpowiedni specyfik i ten powoduje odwrócenie działania opioidów. Mają go policjanci, mają go służby, więc osoba, która pierwsza dotrze do takiej osoby, która przestała oddychać, może ten lek podać i on spowoduje to, że zostanie uratowana. Mam nadzieję, że kiedyś u nas też zagości ten preparat.
Co się stało?
Dzień dobry, tutaj dziewczyna została.
Witam serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski. Straciła pani przytomność czy nie?
Wróciła się i...
Nie, nie.
Nie.
Pamięta pani wszystko?
Tak.
Dobra. Gdzieś pani się uderzyła konkretnie? Zaraz zobaczymy. Czy...
Nie wiem, nic, nic, nic w sumie tak mnie nie boli.
Aha.
Ale nie wiem.
Dobrze będzie, nie martw się. Pan mi powie, jak ona upadła, to od razu wstała, czy tak leżała jakiś czas?
Wstała, wstała.
I pan jechał tą ulicą tam?
Tak, razem zjeżdżaliśmy, ona tutaj jechała tym, tym, mieliśmy zielone, tak?
Mieliśmy zielone. Pan mnie po prostu nie zauważył.
I ja, ja skręcałem tutaj w prawo.
Aha. Zbadam cię. Pokaż, popatrz na mnie. Na mnie popatrz. Ja zasłonię ci oczy, nie zamykaj oczu. Dobra. Tu cię coś boli, zobacz.
Nie, nie, miałam kask.
Dobrze.
Szczęście w pas.
No dobrze, to my będziemy szli, dziękujemy.
Dziękuję.
Zdrowia.
Tu coś boli?
Dziękuję. Nie, nie.
Tu. Obojczyki całe. Pięć, dwa, dwa. Tu cię coś boli? Tu. Tu. Miednica. Tu. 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 Tu.
Trochę kolana.
Trochę kolano. Dobra. Czyli tylko, tylko ta rączka tutaj starta i tutaj to rozcięcie, tak? Dziewczyna y, spotkała się z samochodem, przewróciła bez utraty przytomności, praktycznie się pościerała.
Dzień dobry.
Tu ma starcie, tu ma starcie i tu ma starcie.
Dobra.
W badaniu urazowym jeszcze zgłasza ból kolana, ale nie rozbierałem tutaj na ulicy, a generalnie w całości jest ok.
Dobra, jasne. Dobra. Jak pani ma na imię? To idziemy pani Kamilu do karetki, dobrze?
Powolutku.
Powolutku.
Ja pani rzeczy przeniosę. Najpierw pani przejdzie do ambulansu.
Kawał sobie pani pokaże.
O, super, witam was serdecznie. O, kask jest jej, plecak jest jej i ten bidonik też jest jej. Dobra. Bardzo wam dziękuję za szybkie przybycie.
Dzięki również. Dzięki, na razie.
Trzymaj się, hej.
Dzięki za szybki przejazd.
No, od tego jestem. Najważniejsze, żeby jej nic nie było.
No, no najważniejsze.
Cały czas upojenie alkoholowe, do tego jest chory bardzo na trzustkę. Lekarze po prostu mówią, że to jest chodząc nie pytał.
Dobry. Witam pana serdecznie.
Mhm.
Było wezwanie, że ktoś w samochodzie siedzi, chyba zasłabł.
<laughs> Nie, czekam na żonę, jest w szpitalu.
A, czyli wszystko w porządku.
Wszystko w porządku.
A no to dobrze. Czy nie potrzebuje pan pomocy medycznej?
Nie, absolutnie. Czekam na żonę w szpitalu z chorym.
Bo ktoś, wie pan, zadzwonił, że, że siedzi zapięty w pasach, się nie rusza.
Nie, rozumiem, że ludzie uczuleni są. Nie, nie.
Dobra, wszystko w porządku jest, tak?
Wszystko w porządku jest, nie ma problemu.
No to fajnie, to cieszę się bardzo. Dobrze, to nie przeszkadzam panu.
Nie, nie. Nie, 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 no czekam na żonę.
Dobra, życzę zdrówka panu i całej rodzinie.
Dziękuję nawzajem.
No, na razie, hej.
Macie, macie, ma, macie roboty trochę, tak?
Znaczy ja, ja generalnie mam dużo pracy, bo jestem wolontariuszem, jeżdżę na motorze i pomagam ludziom, ale ten, ale też pracuję w pogotowiu.
Aha. Aha.
No dobra, nie przeszkadzam panu.
No nawzajem, najlepszego.
Miłego dnia. Siemano.
Więc tam jest dla mnie delikatny problem, jeśli chodzi o komunikację, natomiast poskarżę się tylko na wiesz.
Aha. Aha. Hello. Everything is okay? Okay. You, you feel pain on legs?
Yeah.
Show me. Yes.
I was going and I make like I'm going for left.
Yes. Yes.
Someone he come around, uh, right, uh, he come fast.
Yes. Yes.
He kick me from from back, make car.
Okay. Okay, ale who, who hit you?
I don't see.
Another car?
Yeah, I don't see. I I was in my way and I make like
Okay, okay. Dobra, on mówi, że jechał, ktoś go uderzył w tył, zatańczył i wpadł tutaj.
some.
Ja mu zbadam teraz ciało i powiem ci, co mu jest, ok? Dobra. Okay, sit, relax. I am paramedic, I carry you, okay? Show me your pupils. Open eyes, please. Open eyes. And don't close eyes, okay?
Okej.
Źrenice równe.
Źrenice okej, symetryczne. Dobra. You ask me when you feel pain, you talk me, okay? Everything okay here? Neck?
Yeah, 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 yeah.
Okay?
Only
Chest? Okay.
I can't take my breath.
Okay, relax. Slowly, breathe, slowly. Okay, feel pain? Feel pain? Okay.
No, only only my
Yes, I know. Feel pain? Okay? Check your bone, okay?
yeah, yeah, yeah. I feel I feel like I have bing,
Okay. Yes, you feel pain, but, but, ah, okay.
bing, be, not ben, bing. I don't feel my leg.
Uh-huh, okay.
Please, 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 because I had surgery.
Okay, okay.
No, here it's uh, it's a little bit good.
It's very, okay. Show me arms. Okay.
Where is another car? He run?
I don't know.
No tak, no jesteśmy na, na tym. Dobra? Daję telefon dla, dla męża.
Raz, dwa, trzy.
Siema Borkoś.
Siema, mordo.
Jak tam?
No widzisz, jest się tu, jest się tam.
Wiesz, bo to...
No.
Zaraz... Yy...
Zaraz wszystko ten. Oni sobie go tam jeszcze obrobią, podmonitorują. Dzięki, mordeczki.
No dzięki, hej.
Anglojęzyczny, więc mogłem swój angielski przypomnieć sobie. Wiadomo, że jest jaki jest ten mój angielski, ale lepszy niż tego poprzedniego, który z nim gadał, bo on w ogóle nie zna angielskiego. Siema. Sytuacja wygląda następująco. Kierowca sobie jechał tym samochodem, podobno coś go uderzyło, wpadł tutaj. Jest, jest tam w tej karetce, nikogo więcej z poszkodowanych nie ma. Jeden, jeden.
Proszę?
Siema, mordo.
Mogę zdjęcie z tobą sobie zrobić tak szybko?
Tak, oczywiście.
No ja widziałem, bo ja tutaj stałem, on przy mnie uderzył.
A przy tobie, tak?
Przy mnie uderzył, no.
Poczekaj, bo to się nagrywa.
Ale zobaczyłem ciebie i chciałem sobie fotkę zrobić.
Mhm.
Czekaj. Yy, trzymaj.
Super.
Super, bardzo dziękuję ci.
Opowiedz ten, ja cię nagram, potem nie będziecie widać, zabluruję cię.
Jasne. A ci może mnie widzieć, nie ma problemu.
Jak? A zgadzasz się na udostępnienie twojego wizerunku?
Spoko, zgadzam się, jasne, że tak.
Super.
Jasne.
Opowiedz, co tu się działo, bo podobno byłeś przed zdarzeniem.
Wiesz co, ja tutaj przyjechałem dosłownie minutę przed, przechodziłem przez pasy.
Tak?
E, na przystanku patrzyłem, kiedy będzie autobus i nagle usłyszałem wielki huk.
Tak?
E, no i kłęb dymu. Zauważyłem, że samochód się wbił w tą bramę i uderzył dwa samochody.
Aha.
Chciałem podjechać, ale zobaczyłem, że robi się już tutaj dosyć e, duży tłum ludzi, którzy chcą pomóc, więc już no, nie podjeżdżałem. No i w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech minut przyjechała pierwsza straż pożarna, później cała reszta.
Super.
No ty byłeś jako pierwszy, jeżeli chodzi o medyków, no później dwa ambulansy, no i resztę już wiesz.
Super. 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 Bardzo się cieszę, że byłeś gotowy nieść pomoc.
No jak, jakkolwiek chciałem, ale zobaczyłem, że już inni podchodzą.
Aha. No.
Bardzo dziękuję. I dzięki wielkie za to, co robisz.
Miło było cię poznać. Trzymaj się, bracie.
Cześć.
Trzymaj się. Hej.
Cześć, miłego dnia.
Hej, papa.
Spokojnego.
Trzymaj się, hej. Na szczęście uderzył między przęsło, a nie w przęsło, bo jakby w przęsło uderzył, to jeszcze jakieś przewody tu są, nie wiem, czy one są prądowe, czy nie.
No to są zasila zasilające na pewno.
No, no to, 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 no, no to, to by się działo.
Tu idzie telekomunikacja, to jest z tego co widzę.
To wtedy były zakaz podejścia, bo jest miejsce niebezpieczne. Bardzo ciekawe zdarzenie, jeśli chodzi o mechanizm wypadku. Co się stało? Jadąc tą ulicą, kierowca, z tego co mówił i co go rozumiałem, bo mówił w języku angielskim, jechał samochodem i ktoś go uderzył w bok. Spowodował, że wyjechał z jezdni głównej, wpadł tutaj tym miejscem i przebił barierki. Co ciekawe, tu na górze są przewody elektryczne. Gdyby uderzył metr obok i nastąpiłoby przełamanie tego masztu, na którym są to przewody, i one by upadły na samochód i otoczenie, to miejsce to byłoby w tym momencie niebezpieczne, dlatego że groziłoby porażenie prądem ratowników. Dlatego nie wolno byłoby wtedy tutaj podchodzić, dopóki służby nie zabezpieczyłyby tego miejsca, nie wyłączyły prądu. A że tak się nie stało, że uderzył między przęsła, można było od razu zadziałać i sprawdzić, co się dzieje. Co wy jako świadkowie zdarzenia mogliście tutaj y, zrobić? No przede wszystkim zadbać o to bezpieczeństwo. Następnie ocenić, y, czy coś się pali, czy coś się dymi. Y, gdy już byłoby bezpiecznie, założyć rękawiczki, żeby zabezpieczyć się biologicznie przed zagrożeniami i ocenić stan świadomości prowadzącego pojazd. Dowiedzielibyście się oczywiście, że mówi po angielsku i wtedy no trzeba byłoby, tak jak ja, chociaż podstawą tego angielskiego się posługiwać. Następnie ocena po stanie świadomości, czy oddycha, czy nie. Badanie urazowe, dotknąć, zobaczyć, poczuć i zapytać, czy boli. Nie trzeba było tutaj układać w pozycji bezpiecznej, gdyż osoba była przytomna i odruchy obronne miała zachowane. Dziękuję Wam za to, że jesteście z Borkosiem. Przypominam o apteczkach. Borkoś Daily. W preorderze można je zakupić, a w opisie filmu jest link. Wchodźcie przez niego i zamawiajcie w promocyjnej cenie. Jak zawsze kłaniam się do pasa.